Klipy oglądam, to jeszcze jest ok, a jak oglądam to, jak tutaj gadam, to jak się uśmiecham, to przecież. Jest... Koniec, koniec. Stary goły w kucki na podłodze ze naszej, matka jakby go na spacer prowadziła. Kupuję skuter, ale. W ogóle, nie, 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 to jest tragiczne, bo ja tą scenę. <laughs> ja tą scenę nagrywałem, wiecie ile to, wiecie, że siedzę przed kamerą i gadam do kamery, no nie? Pamiętam, 16 razy. Nie chcę tego widzieć. <śmienicza> ja tam pamiętam jak szczekałem. jedna scena, w której, w której szczekałem nie jest pokazana na szczęście. O, doktor Gajda jest ginekologiem. A co jeśli ona poroni? No przecież... Pana, też pana, robimy to, co? Prowadza, wszystko, dawaj, dawaj, dawaj. tak się nie stało. Do szpitala przyjeżdża nastolatek, który podglądał rodziców. Musisz się jak starego? Mam się schować do budy? Co ty wyprawiasz? Niej, bo zrobisz sobie krzywdę, naprawdę. Ale co się po nie podoba? Przestań, to nie jest zaszczykać. śmieszne. Zabierz to i ściągnij, bardzo cię proszę. Of. Oh. Nie, czemu ja ciągle tam szczekam w tym serialu? Czemu... Mi kazali wszędzie szczekać! Wszędzie tylko... Uh, uh. A nie, to lepiej robiłem wtedy. Jak ja to robiłem? Uh, uh. Nie, to też nie było tak, bo nie było tak głośno. Ja się uczyłem szczekać w ogóle, no.